Warszawo, ty moja Warszawa, tyś treścią mych marzeń, mych snów, radosnych przechodniów twych lawą, ulicznym rozgwarem i wrzawą. Ty wołasz i wołasz stęskniona upojnych piosenek i snów. Jak bardzo dziś pragnę zobaczyć. Daniela Kruszyńska. Urodziłam się w Warszawie w 1926 roku, 12 czerwca 1926 roku. Kraśnicka. Tatuś pracował jako stolarz, jak miał pracę. A mamusia z dziećmi, bo miała dużo dzieci. Mieszkaliśmy na Woli, przy Obozowej. Tam te nowe bloki były postawione, a my mieszkaliśmy w takim pojedynczym domu. I wojna się zaczęła, to ja miałam lat 14. Później było bombardowanie, to zbombardowali Wolę i sąsiadki płakały, a mamusia jakoś wytrzymywała. To później żeśmy się z Ożarowskiej, mieszkaliśmy na Ożarowskiej, to żeśmy się później przenieśli na ulicę Żytnią, do takiego domu niskiego. Tam mieszkał dozorca i kilku lokatorów. Stamtąd żeśmy poszli, no nie poszli, bo nas wynieśli Niemcy.
To nas zabrali i mieszkaliśmy na Żytniej, to tak. Szłam do domu, już nie doszłam. Szłam ulicą Wolską, koło kina Słowianin, a tam nie było w ogóle ludzi na ulicy, tylko samochód z Niemcami. Ale jakoś nie zaczepili mnie i poszłam z Wolskiej do Karolkowej. Karolkową chciałam iść do domu, bo mieszkałam róg Żytniej i Karolkowej, ale do domu nie doszłam, bo były okopy porobione. To żeśmy mieszkali w piwnicach. Te piwnice były podziurawione i z domu do domu były dziury w murach, żeby można było przejść. Żywność żeśmy szykowali i dla wojska i zagrzewaliśmy im jedzenie i donosiliśmy. No piekło było, piekło. Ale jakoś wytrzymaliśmy i przeżyliśmy to piekło. Z Warszawy to nas zaprowadzili, pojechaliśmy pod Warszawę. Tam fabryka była, później nie wiadomo kiedy i dokąd. Wagony stały pootwierane i nas do wagonów dawali. No i tam dostałam się do tego wagonu, to nas było chyba 130. Było strasznie dużo. I do jedzenia to <laughs> nic nie było. Nie miałam nic do jedzenia.
I pociąg ruszył. Ale dokąd ruszył, to nie wiedzieliśmy. Dopiero jak zobaczyliśmy napis Auschwitz i bo dzieci nie wolno, nie trzeba było tam mieć, ale jeden taki mały chłopiec był, co z babcią. To on z babcią poszedł, a my wszyscy żeśmy poszli tak, jak nas gonili. No i te baraki takie, do tych baraków poszliśmy. Już z Oświęcimia z powrotem do wagonów i jechaliśmy, to wyjechaliśmy w Ravensbrück. Butów nie było, butów nie miałam. I na bosaka. I tam nas wzięli do kąpieli. Byliśmy rozebrane i później ten taki był piasek, taki był tunel był i żeśmy nad tym tunelu przespali noc, a na drugi dzień brali nas do obozu. <clears throat> A w obozie to było tam tyle ludzi, tyle kobiet, że nie można było wytrzymać. I siedziały też takie kobiety, które paczki dostawały. To one siedziały przed barakiem i te swoje paczki trzymały.
I to stamtąd żeśmy były transportowane między inne kobiety, a z baraków to byłyśmy transportowane, byłyśmy w barakach jakiś czas, a później nas transportowali do innych baraków, a stamtąd widać było takie jezioro czy coś, z daleka widać było wodę. I później jak nas brali, to do wagonu z powrotem i znów nas wieźli, nie wiedzieliśmy gdzie, ale to wieźli nas do fabryki. Tam fabryka amunicji była i żeśmy w tej fabryce amunicji pracowali. To jak bombardowali miasto, to zbombardowali i fabrykę też. I Chemis, tak. To się nazywało Chemis. Ale my byłyśmy w pasiakach w ten czas, bo już nie mieliśmy ani swoich ubrań, ani niczego, tylko pasiaki nam dali i w pasiakach żeśmy chodzili. To szwaby, takie te pasy, to na nas kamienie rzucali, dokuczali nam. My też starałyśmy się odwdzięczyć, ale w każdym bądź razie to było piekło.
To nas gonili. Podzielone na grupy. I koniec wojny. Jak ja usłyszałam. Ciężko było, ale usłyszałam. Od kogo, nie wiem, ale usłyszałam, że Niemcy uciekają i że koniec wojny. Ja, Irka i Walda. A to żeśmy wsiadły do pociągu. Pojechaliśmy dalej do Warszawy. Warszawo, kochana Warszawo, tyś treścią mych marzeń, mych snów radosnych, przechodniów twych lawą, ulicznym rozgwarem i wrzawą. Śpiewało się i się płakało, że muszę nad tobą zapłakać, lecz taką, jak żyjesz, pamięć przywrócę ofiarą swej krwi. I wierz mi, Warszawo, prócz piosenki i łzy, jam gotów ci życie poświęcić.